Siemaneczko, witam po urlopie z polskiego morza. Ja już jestem niestety w domu. Chciałem wam zaprezentować, jak tam chłopaki kopali wczoraj na plaży w Chłapach. Ja byłem w poniedziałek. W poniedziałek rano yy, znalazłem siedem zeta. <laughs> Oni później, wczoraj, przedwczoraj, przedwczoraj byli yy, na plaży. Pobili mnie się, dwa złote znaleźli po południu. Ja rano byłem o czwartej czy o którejś tak. Znalazłem pięćdziesiąt groszy i oczywiście pełno kapsli. Chciałem wam pokazać, jak młody narybek uczy się szukać. Oczywiście chcieli monety, mieli kapsle. Zaśmiecone bardzo jest, y, zaśmiecone są bardzo polskie plaże, co mnie trochę, powiedzmy, denerwuje. Ludzie zostawiają śmieci, bardzo dużo śmieci i to jest, no, lipa totalna, nie? Nie chodzi o to, że nie ma pieniędzy czy tam coś. Chodzi o to sam fakt, że no niestety, śmieci, śmieci, śmieci i kapsle. Yy, chłopaki wczoraj szukali po, po południu, no nakopali tych śmieci fest, ale yy, dołączyło się dwójka rodzeństwa, siostra i brat. No ale nie, nie nagrałem tego, wrzucę wam zdjęcia, jak tam, no. Także miłego oglądania, strzałeczka, cześć.
Już zrobiłeś?
Kiedy?
Wysyłasz go?
I co? Co znaleźliście? Kapsel? Tu zobacz. Dobra, zgubiłeś sygnał.
Tu jest. Tylko patrz.
Szybciej, no machaj. Folia jakaś. Daruj se.
No mam folię.
Folia.
Mam.
Mówiłem. Nie kopcie takich sygnałów, bo to nie ma sensu. Jak ludzie bałagan robią, to niech sobie leżą w tym.
No już.
To
Kapsel pewno.
widziałem.
Kapsel. Nie, jeszcze tu jest.
To na pewno jakaś moneta.
Ta moneta.
Mhm.
Tysiąc złotych w jednej monecie.
Tędy.
Puść. Piu, kapsel.
Topił.
Jeden z tysiąca.
Do mnie Oskar leci? Czy do ciebie? Dobra.
Obojętnie.
Ja mam ten
Polewaj! <laughs> No, może już. Dawaj, kopiemy kapsla. O, jest! Piu. Jakiś stary, bo zardzewiały. Miliony kapsli.
Daj go.
Kapsel. Dawaj go. Masz? Dawaj. Dawaj tego kapsla.
Plaża Chłapowo sypie kapslami. I co myślisz o tych kapslach?
Same kapsle.
Same kapsle.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Jak chcecie, to mogę potem pomóc kopać.
Kopać? Dobra.
Dobra.
O, takie fanciury. I co? I dziesięć groszy znalazłeś? O. Jak ktoś chce pokopać fantów, to zapraszam. Plaża Chłapowo.
Same kapsle. Polecam. Polecam woję. Kapsle.
Dobra, kciuki w górę i kończymy. Oskar? <laughs> Jak jest?
Dobrze. Tylko same kapsle.
Dobra. No to same kapsle. Do następnego strzałeczka. Cześć.